Witam, z tej strony Waztom, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o zwiastunie nowego darmowego DLC do FNAF Security Breach. Jaka będzie jego rola w fabule, które zakończenie jest kanoniczne i trochę teorii na temat naszych antagonistów. Zanim jednak przejdziemy do filmu, możecie zostawić subskrypcję na kanale oraz lajka pod tym filmem dla zasięgu. To tylko 5 sekund roboty, nic nie kosztuje, a daje mi motywację do dalszego nagrywania. Podzielcie się waszą opinią o tym DLC w komentarzach. Zapraszam także na mój serwer Discord Kult Waztoma Sezon 2. Link w opisie. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, jest to rozwalona statua Glamrock Freddy'ego, przed którą stoi jakaś dziewczynka, prawdopodobnie nasza nowa protagonistka. Sama galeria jest także w nie najlepszym stanie, tak samo jak Glamrock animatroniki. Jako potwierdzenie tego widzimy rozwaloną Glamrock Chicę. Prawdopodobnie inne animatroniki, o ile przeżyły pożar, także są w podobnym stanie. I tu od razu chciałem wypowiedzieć się o teorii mówiącej o tym, że Glamrock Chica zastąpi Glamrock Freddy'ego i będzie nam pomagać. Nie musi to być prawdą. Fakt, że jest na tym teaserze, może oznaczać, że będzie pierwszym spotkanym animatronikiem, choć należy pamiętać, że Burntrap trochę oberwał ogniem, więc być może stracił kontrolę nad częścią animatroników. Jest też jeszcze jedna możliwość, ale o tym za chwilę. Od razu też mówię, że nie ma dowodów, aby ta dziewczynka była spokrewniona z Gregorym, ale nie wykluczam opcji, że to może być jego siostra, kuzynka lub koleżanka. Byle tylko Steel Studios nie zmieniło FNAFa w romantyczny dramat, gdzie ta dziewczynka okazuje się dziewczyną Gregory'ego lub na końcu ta dwójka się w sobie zakochuje.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Propos Gregory'ego. Trudno go nie zauważyć. Widzimy go na 6 ekranach, gdzie na jednym widzimy napis Help me. Dlatego tu nasuwa się pytanie, które zakończenie jest kanoniczne? Na wielu miniaturkach innych filmów często pojawiało się zakończenie z bezdomnym Grzesiem. Ale nie, to na pewno nie jest kanoniczne zakończenie. Głównie z powodu, że w tym zakończeniu Pizzaplex nie spłonął. Nie mogło to też być zakończenia, gdzie Glamrock Freddy pali Pizzaplex, bo nic z galerii po tym nie zostaje. Zakończenia z zabiciem Vanny, ucieczką furgonetką, czy najlepsze zakończenie, gdzie Vanny zostaje uwolniona, również odpadają. Pozostaje tylko zakończenie z Burntrapem i to właśnie ono jest kanoniczne. Dlaczego? Jako jedyne kończy się przerywnikiem filmowym. Wybucha pożar, który nie wiadomo jak się kończy. Oznacza to, że mimo tego, że piwnica się zapaliła, góra Pizzaplexu mogła przeżyć. Także wyjaśnię fakt, czemu musimy ratować Gregory'ego. Gdyż winda, którą zjechaliśmy do piwnicy, działała tylko w jedną stronę, więc nie mógł wrócić po pokonaniu Burntrapa. No właśnie, pokonania? Widzimy, jak znika razem z Blobem, ale nic więcej, więc najpewniej może powrócić.
Vanny także raczej ma się całkiem dobrze, więc być może całe to ratowanie Grzesia może być tylko jedną wielką pułapką, zastawioną na nas. Tak samo Glamrock Chica, jeżeli będzie nam pomagać, może tak naprawdę nam tylko wskazać drogę na dół, aby zwabić nas do Vanny, aby Vanny mogła wykorzystać nas do swoich własnych celów. Jakich? Jest jeszcze za wcześnie, aby wysłuchać jakieś wnioski. Poczekamy do 2023 roku, czyli w końcu nadejdzie na świecie czas FNAF 3. Czy 2024 roku, jeśli znowu tworzenie gry się opóźni. Miejmy tylko nadzieję, że ten chapter drugi, bo tak będę go nazywał, będzie trochę lepszy od oryginalnej gry. W sumie bardzo dobrze, że to DLC jest darmowe. Patrząc na cenę FNAF Security Breach, a na jakość, plus brak 80% materiałów z trailerów, wydanie płatnego DLC to już byłoby zdzierstwo. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie lajka pod tym filmem, możecie udostępniać go swoim znajomym oraz wyrazić swoje opinie, przemyślenia, jak również podzielić się swoimi teoriami w komentarzach. Do następnego filmu już wkrótce, cześć!